Pierwszym z nich są dwa narzędzia do robienia grafik, Canva i Spark, Adobe Spark. I te narzędzia są o tyle fajne, że tam mamy już wiele gotowych szablonów grafik, nawet za darmo. I dzięki temu nie musimy mieć żadnych zdolności graficznych, tylko po prostu trzeba pilnować, żeby mniej więcej wszystko było równo i wyśrodkowane. I w ten sposób możemy tworzyć krótkie formy od Instagram Stories po, poprzez posty na Facebooka, na Instagrama, aż do rozbudowanych infografik, bo tam też są przeróżne szablony. I w tych narzędziach jest wersja darmowa i wersja płatna. Płatna kosztuje około w Canvie chyba dziesięć albo piętnaście, albo dwudziestu dolarów, a w Sparku chyba dwanaście w planie indywidualnym, dwanaście euro w Sparku, tak. I myślę, że to jest bardzo fajna opcja, żeby sobie ujednolicić swoją, swój taki branding, swój wygląd w swojej treści, ponieważ kiedy ktoś, jeśli regularnie będziemy puszczać na przykład graficzki, na których jest tekst i one mają jakieś konkretne kolory i elementy, to ludzie z automatu będą wiedzieć, że to jest nasze i już będą tak, tak jakby bardziej skupieni na naszej treści, bo będą wiedzieli, od kogo to jest i że możemy, i wiedz, będą mieli zakodowane, że już coś ciekawego im powiedzieliśmy i możemy to zrobić ponownie. Kolejnym narzędziem jest Doodly. To jest taka, takie narzędzie do tworzenia animacji, w których jest rysująca ręka i w tle narrator opowiada o, o, przedstawia temat. I wykorzystaliśmy ostatnio w kampaniach reklamowych takie graficzki. Nie wiem, może kojarzycie z YouTube'a albo z innych miejsc takie rysowane graficzki z najczęściej tematami na temat, z tematami o rozwoju osobistym. I zazwyczaj takie grafiki kosztują naprawdę grube pieniądze, ale Doodly oferuje wersję Lifetime i tam się płaci koło trzystu złotych i ma się dostęp do narzędzia przez już całe, całe życie, lifetime, jak sama nazwa mówi. I dzięki temu narzędziu możemy już sobie tworzyć własne grafiki informacyjne albo reklamowe, wideo informacyjne albo reklamowe. I choć na początku zabierają dużo czasu, kiedy już jesteśmy wprawieni, to kilkuminutowe wideo powinno zająć około czterech godzin zrobienie, ale nie jest jeszcze to jakoś strasznie popularne i w naszym przypadku jest bardzo dobrze odbierane przez odbiorców, więc myślę, że warto dać mu szansę. To naszym kolejnym narzędziem, też związanym z wideo, jest Veed kropka i o.
Maciek napisał, to możecie sobie zobaczyć. I tego narzędzia używamy do obróbki wideo, które już powstało, żeby było bardziej Facebook friendly, ponieważ reklamy tam wymagają napisów, żeby były, bo wtedy są lepiej wyświetlane. To w tym narzędziu jest fajna opcja dodawania napisów przez sztuczną inteligencję. Wybieramy sobie język i nawet nieźle sobie radzi z dodaniem napisów, tylko potem trzeba y, zrobić trochę poprawek w literówkach, y, w przecinkach, y, w wielkich literach i porozkładać to odpowiednio na osi czasu, co zajmuje około dwudziestu minut, także lepsze to niż y, siedzenie kilka godzin nad y, samodzielnym dodaniem transkrypcji. Y, Dodatkowo w video dodajemy też y, pasek postępu, który też jest fajną opcją, bo, bo jak ktoś ogląda już wideo, to widzi dokładnie, ile jeszcze czasu teoretycznie mu zostało. I akurat my korzystamy z płatnej wersji. Jest też bezpłatna, ale bezpłatna zostawia watermark. I co ciekawe, dowiedzieliśmy się o tym dopiero przy trzecim wideo, bo zmieniliśmy kolor tablicy. Także <laughs> jeżeli, w sensie kolor wideo tej tablicy, na której, na której nam pisa-, robiło animację w Doodly. Więc jeżeli nie chcecie <laughs> płacić za wyeksportowane wideo bez watermarka, to można robić je na białym tle. Wink, wink.
Ale nie zachęcamy, bo jak jest narzędzie dobre, to trzeba płacić.
Tak, więc to, to, to jest wersja Cebula Extreme. A narzędzie nie jest aż tak strasznie drogie, więc jeżeli robicie wideo, to Wam się naprawdę przyda. Już ostatnim narzędziem są, właściwie dwoma narzędziami są, rzecz, są programy do tworzenia map myśli. I właśnie fajnie jest robić mapy myśli na takich narzędziach, które już oferują nam jakieś szablony, dzięki czemu będziemy mogli stworzyć coś dla naszych odbiorców dosłownie kilkanaście minut.
Przede wszystkim obawiałem się, że jeżeli ja zacznę mówić coś więcej niż raz, to ludzie pomyślą, że Aniserowicz skończył się na Kill 'Em All i już nie ma nic ciekawego do powiedzenia. Okazało się, że o, o, takie komentarze się pojawiały, ale bardzo rzadko. Raczej było, że wow, jak to, że, ja, że ty to wypuścisz kiedyś, a ja tego jeszcze nie widziałem. Więc ten ratio, ten stosunek pozytywnych reakcji do negatywnych to jakieś dziewięćdziesiąt osiem procent do dwóch procent czy coś takiego. Więc zdecydowanie można się tego obawiać jak najbardziej, ale wątpliwe jest, żeby to faktycznie się stało, bo je, żeby faktycznie był jakiś negatywny odzew, ponieważ jak ktoś jakąś treść już widział i widzi ją po raz kolejny, to najwyżej tam po prostu nie wejdzie. Ludzie mają teraz tak przeolbrzymie morze informacji do wyboru, że Jak zobaczą coś, co ich nie, nie, nie zainteresuje, to po prostu to jest kolejna rzecz, która ich nie, nie zainteresuje. Natomiast jeżeli ktoś to wcześniej przegapił, a to jest warte pokazywania i pokazywania i pokazywania, mówiliśmy o tym, że to jest warunek numer jeden, to, to po prostu tam wejdzie i się, i się pocieszy. Miałem szczególnie taką trochę obawę właśnie związaną z tym, jak przestałem zarabiać na życie pisząc kodzik, a wcześniej miałem bardzo dużo treści związanych właśnie z programowaniem na blogu. No i nie chciałem z jednej strony, znaczy z jednej strony chciałem być fair i nie pisać o programowaniu, o swoich doświadczeniach, skoro już tych doświadczeń na bieżąco nie miałem, ale z drugiej strony chciałem też cały czas o tym programowaniu, jednak żeby coś się w moich kanałach pokazywało. Teraz to jest rozwiązane w prosty sposób, że po prostu zapraszam ekspertów od tych tematów właśnie i teraz oni tworzą treści na moich kanałach, jeśli chodzi o światek I T. Ja nie udaję, że jestem nadal na bieżąco, bo po prostu nie jestem. Natomiast jeżeli chodzi o te początki, to mimo wszystko tę swoją obawę pokonałem i wykorzystałem takie narzędzie, o wcześniej w sumie też można było o tym powiedzieć, ale nie, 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 <clears throat> nie już tutaj pokażę. Jest takie narzędzie jak CoSchedule. Ono nie jest idealne, ale robi robotę i jest drogie niestety jak na swoje możliwości, ale go używam od już dwóch, trzech lat. I to narzędzie, jak się je odpowiednio skonfiguruje, ono dostaje całą kolejkę treści, jakichś tam treści i potem te treści wyrzuca w sociale. Na przykład piszemy, że z tematów technicznych z mojego bloga wypuść trzy treści tygodniowo na Twitter, siedem treści tygodniowo na fanpage i dwie treści tygodniowo na link. I oprócz całej bazy treści, których, jak mówiłem wcześniej, miałem całą masę, to narzędzie wyrzucało w sociale, nawet ja, ja, ja nawet nie byłem świadom, co ono dokładnie robi. I pojawiło się może raz, może dwa razy komentarz, że o, serwujesz podgrzewane kotlety, ale większość osób właśnie dokładnie to robiła, to mówiłem wcześniej, że mówię, o, ale jakie fajne. I to jest post sprzed czterech lat, szkoda, że ja wtedy już ciebie nie czytałem, czy coś takiego, nie? I wtedy akurat była najwię- był największy ruch na blogu devstyle kropka p l. O ruch specjalnie nie dbałem nigdy, wtedy też nie, ale akurat wtedy z ciekawości zerknąłem. Statystyki się okazało, że na blogu programistycznym było ponad sześćdziesiąt tysięcy unique users miesięcznie, co jak na branżę I T, no to jest strasznie dużo, to właściwie, no to jest po prostu strasznie dużo. Nigdy do czegoś takiego nie dobiliśmy znowu, bo ja wyłączyłem w końcu to CoSchedule. To, to był taki eksperyment, żeby po pierwsze pokonać tę swoją obawę, a po drugie zobaczyć, co się stanie. Się okazało, że faktycznie wynik był naprawdę dobry i teraz akurat u nas Łucja znowu w teamie pracuje nad tym, żeby to CoSchedule wypuściło z kolei wszystkie odcinki podcastów w świat, bo one w dużej mierze są uniwersalne i prawdopodobnie podobnie zrobimy też z vlogami, bo vloga już robię od ponad trzech lat i też można by starsze odcinki powrzucać z powrotem w social, ale właśnie automatycznie. Więc to jest ta obawa taka z mojej strony była, że ludzie pomyślą, że ja nie mam nic ciekawego do powiedzenia.
No ale się okazało, że ta obawa była niesłuszna po prostu. Magda?
Mm, moją obawą przede wszystkim było to, że ludzie pomyślą, że ich oszukuję, ze względu na to, że tworzę, że po prostu przerabiam treści, które było, które były już kiedyś i które i po prostu ubieram je w trochę inną formę i czy ludzie nie pomyślą, że y, zrobię z nich idiotów, bo przecież oni już to wszyscy widzieli. Ale tutaj pokutuje takie założenie, że jakieś takie miałam wyobrażenie, że kiedy ktoś już obserwuje Maćka, to na wszystkich kanałach jest ciągle na bieżąco, tak jakby sobie robił rejestr tych wszystkich rzeczy i wyskakiwało powiadomienie, że dwa lata temu, dwudziestego trzeciego stycznia o godzinie piętnastej trzydzieści wszedł taki vlog i Maciek właśnie robi z ciebie idiotę, ponieważ robi mailing w podobnym temacie, tylko odrobinę go rozszerzając. Ale to tak nie wygląda ze względu na to, że po pierwsze jest rotacja treści, takie, rotacja użytkowników, tak jak Maciek powiedział, a po drugie wartościowe treści warto też, użyteczne treści wartościowe warto też przypominać ludziom. Ze względu na to, że mogli, nie wszystko będą pamiętać, bo przecież każdy ma swoje życie i nasze życia uważam, że są już na tyle angażujące, że nie będziemy śledzić kogoś, każdego kroku jednego, jednego twórcy internetowego. Chyba że jesteśmy psychofanami, ale, ale to już jest raczej margines.
Ale jaki przyjemny margines. Zależy, po której stronie się jest. <laughs>
Może się pojawić taka myśl, że zamiast pobudzać naszą kreatywność i tworzyć coś nowego, będziemy tylko kombinować, szukać sposobów na to, jak wdrożyć content reuse z tego, co już mamy. A według mnie rozwiązaniem jest pogłębianie tych informacji, które już przekazaliśmy ludziom, rozszerzanie tych tekstów, które już, tych treści, które już mamy, i po prostu uzupełnianie tematu, nawet niekoniecznie tym samym postem, tylko jakimiś dodatkowymi tematami, które mogą być osobną treścią, które po prostu obudowują ten, ten jeden temat i które mogą mieć potencjał do stworzenia jednego dużego, powiedzmy, e-booka, wideo, może nawet książki. Także myślę, że to nie jest jakaś blokada dla kreatywności i wręcz przeciwnie, jeżeli będziemy korzystać z rozsądkiem, z dobrodziejstw content reuse, to możemy jeszcze bardziej zastymulować swoją kreatywność i, i w efekcie pokazywać jeszcze więcej użytecznych, ciekawych rzeczy.